Witajcie, rodacy. Przedstawiam wam kolejną sportową kamerkę, tym razem budżetową, ale mogącą nagrywać natywnie w cztery K i pięćdziesięciu klatkach na sekundę. Zobaczmy, co to za sprzęt. Z przodu opakowania dowiemy się między innymi tego, że urządzenie jest wodoodporne do czterdziestu metrów, no i strzela dwudziestomegapikselowymi fotkami. Z tyłu znajdziemy trochę więcej detali technicznych, ale będąc szczerym, nic tutaj ciekawego nie ma. Natomiast jak zauważyliście, mój lewy bok dość mocno oberwał podczas transportu, no ale na szczęście jest to gruby i mocny kawał papieru, więc całej zawartości w środku absolutnie nic się nie stało. W środku poza kamerką znajdziemy takie małe podziękowanie za zakup. Jest instrukcja obsługi, która zawiera niemal wszystkie aspekty. Warto na to spojrzeć, jeżeli nigdy takiego sprzętu nie mieliście. Natomiast ekstra bajerem jest taki kartonik. Otóż on mówi nam, że jeżeli napiszemy recenzję na Amazonie, no to gratis dostaniemy jeden z poniższych dodatków, a każdy z nich to około pięćdziesiąt złotych, więc tutaj ekstra posunięcie ze strony producenta. Idąc dalej, mamy kartonik akcesorii. W środku znalazłem dwie baterie, no bo jak wiecie, jedna w żadnej sportowej kamerze nam nie wystarczy. Mamy mocną i wytrzymałą klatkę, no i ta jest wykonana kapitalnie. Plastik jest mocniejszy nawet od tych oryginalnych od GoPro, a producent dał nam nawet zapasowe tylnie drzwiczki. No i oczywiście mamy komplet przylepców. Jest taki klips, są opaski rzepowe, zipy, innego rodzaju klatka i tak dalej. Czyli taki cały podstawowy zestaw użytkownika kamery sportowej. Tak wygląda trawo od razu po wyjęciu z opakowania. No i pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to waga urządzenia. Spokojnie jest ona lżejsza nawet o połowę, porównując do GoPro. Taki stan rzeczy pewnie ma się dlatego, że czuć, że plastiki nie są tutaj aż tak grube jak w przypadku konkurencji. No i pewnie mamy dlatego aż tak mocną klatkę, o której wspominałem wcześniej. Tak wygląda przód naszego rejestratora, no i tutaj wiele się nie dzieje. Mamy szerokokątny obiektyw, a po włączeniu nagrywania czerwona migająca dioda nam tylko to potwierdza. Szkoda natomiast, że pali się jej tylko połowa, a nie całość. Na górze są dwa przyciski do między innymi włączenia kamerki, jak i startu i stopu nagrywania. Po lewej stronie mamy schowek, który trzyma się na gumowym zawiasie, a pod nim kryje się port U S B do ładowania urządzenia, mini H D M I, no i tutaj umieścimy naszą kartę micro S D. Po przeciwległej stronie są dwa przyciski do sterowania po ustawieniach urządzenia, no bo te nie ma dotykowego ekranu. Na dole mamy jedynie skrytkę na baterię o pojemności tysiąc trzysta pięćdziesiąt miliamperogodzin. Ta według producenta starcza na sześćdziesiąt minut przy nagrywaniu w cztery K. Ja jednak nigdy takiego wyniku nie uzyskałem. Maksymalnie nagrywałem czterdzieści do pięćdziesięciu minut w najwyższej rozdzielczości.
Na szczęście poruszanie się w opcjach jest bardzo szybkie i responsywne, no i jak dla mnie w kamerach sportowych wcale nie musi być dotykowego ekranu. Wracając do Trawo, no to mamy tutaj sporo opcji, które zadowolą osiemdziesiąt procent użytkowników, no i będzie mi szybciej wymienić to, czego nie ma. Otóż zabrakło tutaj nagrywania w profilu kolorów flat, czy nie ma opcji wybrania czasu naświetlania, czyli shutter speeda. Jednak pamiętajcie, że te urządzenie kosztuje czterysta pięćdziesiąt złotych, no i w tym przedziale cenowym i tak żadna kamera takich ustawień dla zaawansowanych nie ma. Jak zatem Trawo nagrywa? Otóż za obraz jest odpowiedzialny sensor Panasonic M N trzy cztery jeden dwa zero, a procek to HiSilicon trzy pięć pięć dziewięć. Połączenie tych dwóch rzeczy daje nam prawdziwy obraz cztery K, a nie sztuczne skalowanie na przykład z dwóch K i powiększony do czterech K, jak to niektóre tańsze kamery robią. Przykładową jakość teraz widzicie i jest ona naprawdę całkiem dobra jak na tą cenę. Oczywiście do GoPro sześć czy siedem nie ma co porównywać, no bo recenzowana kamera kosztuje trzy razy mniej. W cenie otrzymujemy również stabilizację obrazu, a ta działa naprawdę przyzwoicie w moim teście, który zawsze przy kamerach robię. Zresztą popatrzcie sami, dachy się nie gną, a obraz nie jest powyginany. Mamy tutaj po prostu znacznie zmniejszone kołysanie, czyli A C E, i oprogramowanie działa bez zarzutu. Trzeba jednak zaznaczyć, że przy jakości cztery K niezależnie od ilości klatek na sekundę stabilizacja działa jedynie w F O V ustawionym na średnim i wąskim. Na najwyższym szerokokątnym obiektywie stabilizacja nie jest dostępna, a szkoda. Dobra, czas zabrać kamerę na porządniejsze testy, no i tutaj wsadziłem ją na drona. Nie ma niestety dedykowanych gumowych klatek, ale ta od GoPro w miarę mocno ją trzyma, no i na pewno nie wypadnie. Ale i tak wydaje mi się, że jakieś drgania mogą się tutaj pojawić, no bo obiektyw może lekko w tym miejscu podskakiwać. Trzymajcie nagrania, a ja kilka słów dopowiem. Otóż tak jak mówiłem, niekiedy będziecie widzieć drgania. Niekiedy, bowiem te pojawiają się podczas konkretnych obrotów silników, gdzie rezonans jest największy, no i wtedy stabilizacja nie daje rady. Podobną przypadłość ma na przykład S J Cam. Natomiast jeżeli będziecie tej kamery używać podczas jazdy na motocyklu, na snowboardzie czy deskorolce, rowerze i tak dalej, no to taki efekt tam nie będzie występował. Patrząc jednak na obraz, jaki ta kamera generuje, trzeba przyznać, że w tej cenie ciężko będzie Wam dorwać coś lepszego. Warto też powiedzieć, że Trawo podczas mojego użytkowania nie zawiesił mi się ani razu.
W nocy to urządzenie jest niemal jak wszystkie nieprzydatne, więc nawet szkoda czasu, byście patrzyli na ciemność i przykładowe nagrania. Zaskoczyło mnie jednak to, że mikrofon bardzo ładnie zbiera szumy wiatru, bo no bo generalnie podczas takiego lotu powinien być słyszalny obrzydliwy świst wiatru i nic więcej. A tutaj te podmuchy i dmuchanie w port mikrofonu jest niesłyszalne, a jedynie co słychać, no to w dziewięćdziesięciu procentach silniki. Tutaj jestem pod wrażeniem, zresztą posłuchajcie sami. Reasumując, apeman Trawo to świetnie wyceniona budżetowa kamera. Nie jest ona idealna, nie ma też najlepszego obrazu i ma kilka niedociągnięć, natomiast perfekcyjny jest stosunek jakości do ceny. Z tej kamery na pewno będą zadowolone osoby, które nie potrzebują obrazu ostrego jak żyleta, czy też nie mają potrzeby wydawania dwa, a nawet trzy razy więcej na kamerę sportową. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.